I akcja! Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Smarte, a przed wami kolejny odcinek z Minecraft. Moi drodzy, i zanim przejdziemy do samego odcinka i ogłoszenia o konkursie, chciałem was najmocniej przeprosić za sytuację, która miała miejsce na poprzednim odcinku. Okazało się, że seria, którą nagrałem, została stworzona przez innego autora. Wcześniej jeden z widzów zaproponował mi, aby nagrać coś takiego. Sprawdziłem tylko, czy na polskim YouTube nie ma podobnej serii. Nie znalazłem takiej. Okazało się natomiast, że autorem tej serii jest po prostu inny twórca. Jego kanał widzicie teraz na ekranie. Dodatkowo zamieszczam linki do całej serii w opisie, także zapraszam na kanał tego twórcy. No i moi drodzy, teraz przejdźmy do konkursu, bowiem do wygrania jest dziesięć tysięcy fałdolców albo pakiet klejnotów do Brawl Stars. Jeżeli chcecie wygrać, to wystarczy subik z dzwonkiem, łapka w górę i komentarz, a także kodzik Smarte w sklepie, jeżeli pykacie w Fortnite'a. No i nie przedłużając, przejdźmy do samego odcinka. Moi drodzy, przechodzimy zatem do odcinka i dzisiaj, jeżeli znajdę drzewo, to usuwam kanał, <coughs> to usuwam kanał, <coughs> kanał. <coughs> Dobra, więc przechodzimy do stworzenia mapy single player, oczywiście create new world e, i lecimy, nazwijmy go e, jakkolwiek, jakkolwiek go nazwijmy, nie mam nic kreatywnego teraz na myśli. Sprawdźmy, jak długo uda nam się utrzymać przy życiu, że tak to nazwę. Słuchajcie, świat już się tworzy, mam nadzieję, że będzie biom pustynny, mam nadzieję, że będzie biom pustynny. Sprawdźmy, co my mamy. Perfekto! Mamy to! Perfekto! Spokojnie, spokojnie, idziemy do przodu. Nie rozglądamy się za bardzo na boki, nie rozglądamy się, nie rozglądamy się, na razie nic nie widzę. Perfekto, udało się cudownie, naprawdę jestem w szoku. Idę bardzo powolutku. Kaktusy to nie drzewa, przypominam, kaktusy to nie drzewa. Już gdzieś spadłem, już, już gdzieś spadłem. Co? Tutaj w ogóle nie ma drzew. Jestem w szoku, słuchajcie, jestem w prawdziwym szoku w tym momencie. Dobra, idziemy dalej, idziemy zwiedzać naszą mapę. Piękny, pustynny biom nam się pojawił. Słuchajcie, tutaj nawet nie ma co komentować za bardzo, no bo co, mam... Ale ładny piasek! Super piasek, naprawdę najładniejszy piasek na świecie. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Sprawdźmy, czy cokolwiek zobaczymy za, za tą wodą. Dobra, tam chyba kaktusy tylko. To uschnięte drzewo też się nie liczy. To drzewo też jest uschnięte, nie liczy się kompletnie.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
Oż kur...
And I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. Mad world.